Hej kochani, dzisiaj będzie następny odcinek z takimi nowościami moimi. I dzisiaj będą też nie tylko kosmetyki, ale kupiłam sobie krem. Mam też taki serum i krem pod oczy. I to jest z Tołpy. Ja ogólnie Tołpy nigdy nie lubiłam, bo oni mieli chyba straszne składy. I niby były fajne te kosmetyki, ale składy były okropne. Ale te są z takimi lepszymi składami. Ten krem ma 95% składników pochodzenia naturalnego. I on był na tyle fajny, że ja kupiłam drugie opakowanie. Tutaj już mam puste. Nigdy nie kupuję drugiego opakowania. Przeważnie jest tak, że krem jest albo nie czuję, że nawilża, albo znowu zostawia taką tłustą warstwę, że ta twarz jest taka obklejona, albo jest ściągnięta, albo mam po niej jakieś czerwone place, także zawsze coś. Po tym kremie nic się nie działo. On pięknie nawilża i naprawdę jest fajny. Tu jest napisane, że to jest krem nawilżający i to jest rozświetlenie, borówka i acerola. I on ładnie też pachnie. Co to jest za zapach? Znam ten zapach. Jest jakiś taki chyba płyn o tym zapachu, ale mi się podoba, bardzo ładny. I on teraz jest chyba w promocji w Rossmannie, nie wiem dokładnie ile jest, 15 zł. Ja go kupiłam wczoraj, więc myślę, że dzisiaj jeszcze jest w promocji. I z tej jakby firmy miałam tylko ten krem, nie brałam nic innego. Ale też pomyślałam, że sobie kupię jeszcze do tego serum. I te serum jest już z innej, to jest w ogóle inna seria, bo ten jest Super Fruits, a to jest Orient. Już jest różowe i to jest nawilżające serum Booster 5 w jednym. I to ma 96% składników naturalnych i jest to bardzo wodniste. Tego teraz nie zauważycie, ale jak ja będę sobie to nakładać, to będzie widać, że to jest prawie że woda. Fajne jest, bo ma taki kroplomierz. O Jezus, jakiś złożyk mi się tutaj. I ma taki kroplomierz. Bardzo fajnie się to nakłada. I z tej samej serii też Orient wzięłam sobie jeszcze krem pod oczy regenerujący, komfort i ukojenie, też 96% składników naturalnych. Do tego jeszcze ostatnio w promocji były takie chusteczki do demakijażu. Ja ogólnie nie lubię używać takich chusteczek, ale moja mama je kiedyś kupiła też na promocji, użyłam i bardzo fajnie domywają tusz. Ja ostatnio mam trochę problem, chyba dlatego, że ten tusz niebieski z Biedronki, on jest wodoodporny i on może rzeczywiście jest troszkę bardziej wodoodporny niż inne tusze, bo ciężej się go zmywa. A te chusteczki są fajne i one też mają 98,5% składników pochodzenia naturalnego. 100 chusteczek. Ja je kupiłam w Rossmannie za 8 zł. No to było pewnie z tydzień temu, więc już teraz one nie są pewnie w promocji. Ale bez promocji też chyba kosztują 15, więc nie jest to jakoś bardzo dużo. 15 albo 13. I jeszcze chciałam powiedzieć coś, co pewnie wiele z Was zdziwi.
Kiedyś jak ja chodziłam na praktyki, to było jakieś 10-8 lat temu. Wyszło takie coś, żeby myć twarz płynem do higieny intymnej, że to bardzo fajnie wpływa na skórę. I ja ostatnio kupiłam sobie ten płyn. Też 94% składników pochodzenia naturalnego. I właśnie chciałam taki, żeby miał lepszy skład, a nie byle jaki. Nie kupowałam go specjalnie do mycia twarzy, ale zaczęłam nim myć ten też twarz, bo jakby nie miałam innego żelu w tej chwili. I od tamtej pory już mi się skończył. Już nie mam, a właśnie z tydzień albo ze dwa nie mam tego i dlatego coś mi tutaj, chyba tutaj, coś mi wyskoczyło. Też jestem już po okresie, więc już teraz nic jakby nie ma. I rzeczywiście jak używałam tego żelu do mycia twarzy i tego kremu, skóra była piękna. Nic nie wychodziło, a nawet jak coś wyszło, to to zaraz znikało, że jak miałam coś wieczorem, to rano już nic nie było. I ja wzięłam sobie ten właśnie czystek z pantenolem do skóry wrażliwej. I chyba właśnie ten pantenol tak łagodził to. No i to z takich nowości na teraz to jest wszystko. Mam jeszcze te takie kosmetyki do makijażu, więc ja sobie teraz nałożę. I chyba na początku nakłada się serum, więc sobie nałożę serum. Ono jest takie bardzo wodniste. I ma zapach jakiś perfum takich. Nie mogę sobie przypomnieć, co to za perfum. Ja nigdy ich nie używam, ale chyba moja mama je miała. No, nie pamiętam, nie pamiętam. Musiałabym sprawdzić. I teraz sobie wezmę krem. Ja sobie zawsze nakładam tak kropeczkę na paluszek. I tak równo odciskam, żeby na obu było porówno. I wtedy sobie nakładam. Ja wiem, że powinno się nakładać palcami serdecznymi, ale bądźmy szczerzy, jak bardzo mniejszą siłę ma ten palec, że nie możemy nakładać tym. Przecież nikt nie trze, nie ciągnie tej skóry, po prostu sobie delikatnie wklepujemy i przeciągamy. To nie rozciąga tej skóry na to, żeby trzeba było używać jakiegoś specjalnego palca do tej czynności. Ja też zawsze resztkę tego kremu daję sobie na usta. I teraz ten krem. Z nowości mam jeszcze nową kokardkę do włosów, inaczej zapinaną niż to nie na taki klip spinkę, tylko na taki zatrzask jakby. Nie do końca lubię ten sposób zamykania, bo to trochę ciągnie włosy, to trochę wychodzi, ale na razie jakoś daję radę. I kupiłam tą kokardkę chyba w CCC. Ona kosztowała chyba 20 zł. I jest taka.
Powinna być bardziej z tyłu, ale chciałam sobie też tutaj te włosy u góry spiąć, więc dzisiaj mam ją tutaj. Zawsze daję ją bardziej tutaj z tyłu. I były też takie, ona jest taka właśnie bardziej tęczowa, pastelowa. Były też takie niebiesko-białe, trochę jak chmurki na niebie. Też ładne, ale wolałam tą kolorową. Dostałam też kolczyki na walentynki. Ja walentynki miałam tydzień po walentynkach, więc nie nagrywałam też makijażu, bo się nie malowałam specjalnie na tę okazję. Po prostu to była sobota, wróciliśmy po pracy, więc ja zmyłam makijaż i sobie po prostu siedzieliśmy. Zjedliśmy taki mały torcik w kształcie serduszka. Ja pracuję w cukierni, więc miałam świeży dostęp do tortu. Z nowości kosmetycznych, oprócz tych, co były w poprzednim filmiku, mam jeszcze w końcu wyczekiwany rozświetlacz i róż do policzków z Wibo. Był w promocji. On normalnie kosztuje jakoś 30 zł, a tak kosztował 22 chyba, albo 21. I Boże, jaki on jest piękny. Róż jest bardzo mocny, ale za to daje właśnie taki mokry efekt i rozświetlacz też jest przepiękny. Jest właśnie fajnie, to jest chyba jeden z niewielu rozświetlaczy, który idealnie pasuje do mojej skóry. Nie jest za biały, ani za bardzo pomarańczowy, ani zbyt brązowy, jest wspaniały. Nie mam żadnych nowych korektorów, więc nałożę sobie ten, co zawsze, z Eveline i dołożę sobie troszkę jaśniejszego tego z Wet n Wild. Nigdy nie mogę tego przeczytać. Ostatnio jeszcze mieszałam sobie troszkę to z tym Lovely, z tym Liquid Camouflage, ale to nie jest korektor dla mnie. On może krycie ma ładne, chociaż dla mnie całkowicie niepotrzebne jest aż tak mocne krycie, te delikatne wystarczają mi. Ale to, jak on wchodzi mi w zmarszczki, których ja nie mam, wystarczy chwilę i ja pudruję, no wiadomo, niedużo, tak troszkę pudruję, tak klasycznie. To, jak on mi wchodzi w zmarszczki po kilku minutach mówienia czy uśmiechania się w te, to jest przerażające. Ja normalnie mam takie zmarszczki, że ich prawie nie widać. Po tym korektorze mam takie szramy, jakbym miała 50 lat. Więc ja go będę dokładać w bardzo delikatnej ilości, żeby go zużyć, ale nie będę używać go samego, bo jest straszny. Musiałam go chyba bardzo mocno przypudrować, a nie chcę tego robić. Też ja mam go troszkę za ciemnym kolorze, bo wziąłam sobie 03, bo wszystkie korektory mam za jasne, więc żeby właśnie mieszać, ten jest znowu za jasny. Ale bardzo delikatnie będę go dokładać. Nie mam też żadnych nowych pudrów. Bronzer nałożę sobie ten i ten. Ten jest troszkę lepszy dla mnie jednak, fajniejszy ma kolor. Jest taki właśnie bardziej chłodny. I to widać, ja już pokazywałam to chyba w poprzednim filmiku, że ten jest troszkę bardziej pomarańczowy. Będę go może bardziej w lato używać. Na razie po prostu je mieszam i wrócę, jak będę nakładać róż i rozświetlacz. Nałożyłam sobie bronzer, korektor, puder i tak dalej. Więc teraz przyszła czas Na róż i rozświetlacz. I bardzo chciałam to mieć. Już raz mi się wydawało, że jest to w promocji, później się okazało, że jest to puder, więc jeśli tym razem było to w promocji, to od razu wzięłam, nawet się nie zastanawiałam. I nakładam ostatnio róż takim pędzelkiem. Ten róż jest intensywny, bardzo intensywny, na tyle, że wczoraj troszkę zaspałam do pracy, więc zrobiłam od razu tym różem makijaż oczu, żeby już nie trzeba było szukać paletek. Można powiedzieć, że troszkę są one podobne do siebie. Ten też ma rozświetlacze. Oczywiście jest to zupełnie inna formuła, te są bardziej pudrowe, te są w ogóle wypiekane chyba. Tak, wypiekany róż i rozświetlacz do twarzy. I właśnie one są bardziej błyszczące i mocniejsze też. Za to ten jest delikatniejszy. Łatwiej się z nim troszkę pracuje, bo nie można przesadzić. A tutaj jest bezproblemowe, żeby nałożyć go za dużo i później trzeba to rozcierać, rozcierać, jak mam dodatkowy pędzel, a nawet dwa, w którym mogę sobie to rozetrzeć. Może delikatnie sobie nałożę na początku ten róż. A i go się nałoży troszkę i już fajnie jest. I teraz nałożę ten. I od razu mocniej też widać go na pędzlu. On jest bardzo taki różowo-czerwony. Oczywiście nie widać tego w podglądzie. I ja sobie to rozetrę. Ostatnio nawet nałożyłam sobie go na twarz, jak nie miałam korektora ani pudru, tak troszkę tego różu, troszkę rozświetlacza, żeby ta skóra była taka ładna, błyszcząca i też ładnie to wyglądało. Biorę sobie taki mniejszy pędzelek, rozświetlacz. I jest to piękny kolor. Właśnie tak idealnie jakby stapia się, w ogóle nie widać go. Ciekawe, jakby wyglądał na ciemniejszej skórze. Zobaczymy może w lato bardziej, jak się opalę. I oczywiście na nos. I biorę teraz sobie ten pędzelek od różu i tak razem troszkę jeszcze. Do użycia mam jeszcze dwa cienie z Wibo. Te metaliczne takie w płynie, złoty i ten taki rose gold. I ten z Lovely. I to jest chyba ten środkowy kolor, numer 2. Mam też taki eyeliner z Miyo w kolorze takim ciemnym granatowym, więc muszę sobie zrobić jakąś bazę na oczach. Wezmę sobie te dwie paletki.
Zrobię nimi sobie taki troszkę podstawowy makijaż oka i wrócimy, jak już będę sobie nakładać te cienie i ten eyeliner. Na ten eyeliner spróbuję sobie nałożyć albo cień z tej małej niebieskiej paletki, więc wrócę za chwilkę, jak już sobie zrobię wstępne cieniowanie oka. Już zrobiłam sobie z grubsza taki brązowy makijaż. Tutaj troszkę w załamaniu dałam więcej i tutaj, chociaż no to za chwilę będziemy nakładać ten granatowy eyeliner, więc może niepotrzebnie, więc wezmę go sobie i nałożę troszkę na pędzelek. Bardzo delikatnie spróbuję zaznaczyć na początku tą niby jaskółkę. Każda w innym kierunku, jak zawsze. Dobrze, jeżeli już mam w miarę proste jaskółki, bo to jest właśnie zawsze dla mnie najciężej zrobić, to teraz spróbuję sobie nałożyć po prostu z opakowania przy linii rzęs, później sobie to troszkę rozetrę. I ja nakładam tak tylko do środka, nie nakładam do samego kącika. Ja jestem leworęczna, więc dla mnie lewą ręką łatwiej się to robi. Dobrze, teraz wezmę sobie kilka paletek. Jeszcze wezmę tą. Tutaj też jest taki niebieski cień. Zacznę od niebieskiego cienia z tej paletki.
Więc tak wygląda już skończony makijaż. Wytuszowałam rzęsy i wygląda całkiem ładnie. Ciekawe, jak się utrzymają te cienie. Na usta nałożę sobie teraz tą nową pomadkę z Bell w tym kolorze bardziej brązowym Frezja. Makijaż wygląda tak z bliska. I to wszystko na dzisiaj. Pa!